Cześć, jestem Ewa i powiem Wam teraz troszeczkę więcej na temat działania skarbon stacjonarnych. W poprzednim filmie powiedziałam Wam już, że jest to specyficzny rodzaj zbiórki. Wyjaśnię Wam, dlaczego tak jest. Skarbony stacjonarne są skierowane głównie dla firm, które posiadają swoje oddziały. Chciałyby się włączyć w działanie dwudziestego finału, ale no niestety nie są wszyscy w jednym miejscu, nie mogą zostać wolontariuszami. W związku z tym zakładają u nas skarbonę stacjonarną i każdy oddział, czy to banku, czy sklepu, może z nami grać tego dnia. Tak naprawdę skarbony stacjonarne polegają na tym, że nie, skarbona, czyli puszka, dokładnie taka sama jak puszka wolontariusza, jest przypisana do danego miejsca, nie do danej osoby. W związku z tym nie oczekujcie, że w danym sklepie czy banku będzie wolontariusz, który będzie chodził z puszką, będzie ona stała w, ja-, w jakimś miejscu, najprawdopodobniej przy kasie. Obok niej będzie ust-, ustawione, przyklejone, w zależności od tego, jakie to będzie miejsce, oświadczenie, które zastępuje identyfikator wolontariusza. Jeśli takiego oświadczenia nie ma, macie prawo wymagać go od kierownika danej placówki. Wniosek trzeba wypełnić tak samo na naszej stronie wośp kropka org kropka p l. Po wypełnieniu wniosku podpisać regulamin, podpisać specjalne oświadczenie i te dwa dokumenty wysłać do nas. Po wypełnieniu takich dokumentów, po przesłaniu do nas, y, dostaniecie od nas również pisemną zgodę wraz z oświadczeniem, o którym powiedziałam wcześniej. To umożliwia Wam prowadzenie skarbon stacjonarnych, czyli zbiórki podczas dwudziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.